Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ksiądz Andrzej Antoni Klimek. Kłaniam się z redakcji Opiekuna. Nowy numer już wkrótce dostępny w Waszych parafiach. Serdecznie polecam. Troszkę ten numer nas tak trzyma w przeszłości, bo jeszcze przeżywamy wspaniałe wydarzenie, jakim była peregrynacja relikwii błogosławionego Carla Acutisa w naszej diecezji. One pielgrzymują w całej Polsce, ale przez kilka dni były również u nas w diecezji. Tu już widzicie z okładki główny temat tego numeru, co się działo przez tych kilka dni, kiedy błogosławiony Karol był obecny pośród nas. I tutaj możecie zobaczyć na środkowych stronach naszej gazety, aż 8 stron poświęciliśmy temu wydarzeniu, aby dokładnie opisać to wszystko, co się działo od przyjazdu przez wizyty w różnych parafiach i na centralnym wydarzeniu tutaj u nas w Kaliszu przy ulicy Złotej w hali Technikum Świętego Józefa. Wspaniałe chwile, dużo ludzi młodych spotkało się z błogosławionym Carlo, po naszemu Karolem, i mamy nadzieję, że udało im się zapragnąć świętości, zapragnąć żyć tak jak ten młody błogosławiony. Mamy nadzieję, że wkrótce święty. Podobnie jak mamy nadzieję, że wkrótce świętym zostanie ksiądz prymas Stefan Wyszyński, obecnie również błogosławiony. Do kin wchodzi film pod tytułem Prorok, który dotyczy pewnego fragmentu jego życia, jego biografii, bardzo ważnego zresztą. Mamy tutaj opisany ten film i zachętę, aby znaleźć taką okazję i ten film w kinie zobaczyć. To tyle o błogosławionych, którzy w tych dniach nas szczególnie interesują. A poza tym, moi drodzy, no już wkrótce rozpoczyna się Adwent, dlatego mamy taki też mały blok adwentowy. Rozpoczynamy tradycyjnie, jak wiecie, zawsze są rekolekcje z opiekunem i na Adwent, i na Wielki Post. Tym razem poprosiliśmy księdza Łukasza Zawickiego. Ci, którzy byli na pielgrzymce pieszej na Jasną Górę w tym roku, księdza Łukasza poznali, był ojcem duchownym tej pielgrzymki, głosił konferencję i właśnie on napisał również rekolekcje adwentowe dla opiekuna na ten najbliższy czas. Moja wizja Boga. Serdecznie zachęcamy. A oprócz tego jeszcze zachęta, aby w adwencie zrobić coś dobrego. Jest coś takiego jak adwentowa zdrapka. Mamy tutaj rozmowę z jej twórcą. Proszę się dowiedzieć, o co tutaj chodzi i jeśli parafie Wam to umożliwią, skorzystać. I jeszcze jeden tekst roratni, Roraty w oczach artystów. Pani Justyna Sprutta ukazuje nam, przybliża, jak roraty były widziane przez tych, którzy mają duszę artystyczną. O duszy artystycznej również pisze dr Jarosław, o śladach Boga, które możemy znaleźć w różnych miejscach, może nawet i w chromosomach, w pięknych obrazach. To wszystko w nowym Opiekunie. Serdecznie polecam. Szczęść Boże.